Kochani, znajdujemy się pod centrum handlowym Plaza w Wyszkowie. Jest to niesamowity budynek, perła architektoniczna okolicy. Mogłybyśmy być w pałacu w Łochowie, który jest nieopodal, ale jesteśmy w centrum handlowym Plaza w Wyszkowie. Zaraz znajdziemy się w centrum handlowym na dole, gdzie znajdziemy second hand, gdzie będą rzeczy na pewno z sieciówek i nie wiem, czy znajdziemy jakiś vintage. Dziękujemy za zeskrobanie kolejnego okienka. Zapraszamy do oglądania. Bardzo miło nam gościć Was w naszych progach. Kiedyś opowiem o szkoleniu, jakie miałam w korporacji a propos tego, jak gestykulować, żeby klient kupił. Chodźcie! <laughs>
Kolejne okienko, kolejny Ciucholand, KM Textil, Wyszków, ulica
Cecha Plaza.
Centrum Handlowym Plaza. Wyświetli wam się na dole.
W tym lumpeksie są różne kolory koszyków. W jednym kiedyś usłyszałam od jednej pani, że należy brać czerwone, bo wtedy się na pewno znajdzie ciekawe rzeczy. Biorę czerwony. Dokładnie takie jest moje szczęście, kiedy wzięłam ten czerwony koszyk.
Jest trochę szklaków do pogrzebania. Są też różne torebki. Całkiem ta jest fajna. Leci mi wszystko z rąk. O, taki woreczek. Też spoko. Jakieś portfeliki, zawieszki. Macie takie fajne rzeczy, na przykład do zaznaczania, kto gdzie siedzi. Jakieś kubeczki. Trochę porcelany. Są zegarki, jakieś błyskotki. Proszę bardzo. Stroje ludowe, nie nasze oczywiście. Torebki, jakieś na przebrania. Tu jest zawsze taki bemar ze wszystkim i niczym, gdzie można wszystko znaleźć, ale też można znaleźć wielkie nic. I obok jest z jakimiś dziecięcymi. Całe pudełka pasków różnych.
Znalazłam hipcia! Ten hipcio ma najsłodszy hipciowy ogonek. Bo prawdziwe hipcie, jak chcą zaznaczyć terytorium, to podczas jakby defekacji kręcą tym ogonkiem i ta kubka sobie wszędzie rozlatuje się i roznosi ich zapach i to jest ich terytorium.
Chyba na tej podstawie robili do rozrzucania obornika to urządzenie takie na psach.
Tak mi się wydaje i chciałam powiedzieć, I'm sorry, czy nie jest to słodki hipcio? Ten ogon jest najsłodszy.
Jest duży w ogóle.
Właśnie.
A pokaż ząb.
Ma ząbki. Wiecie, że te ząbki to normalnie niszczą arbuzy? Boli rzepka.
Wiem, jak mnie bolała, chociaż nigdy mnie nie bolała, ale miałam taką samą minę.
Fajny. Właśnie tutaj też są takie, no dosłownie wymieszane swetry, spodnie i wszystko. I dobra cena, 58 za kilogram, czyli te KM mają...
Dzisiaj jest 58?
W sensie, może, możliwe, że dzisiaj jest tanie, ale powiem Wam tak.
Akryl poliester.
I po swetrze. <laughs> Powiem Wam szczerze, że ta cena za kilogram najwyższa i tak jest dobra. Znaleźć także całe pudła różnych włóczek i innych rzeczy do dziergania, tkania, szycia i tak dalej. Nie zawsze one są, ale często są.
Bo oczywiście buty się zakłada w domu na koniec. Ja mam książeczkę, z której korzystam, jak doprowadzać. Może być? Trochę tutaj okienko, ale też możesz się naprowadzać, ale trochę ciepła. Ale i ładnie, ale nie, ale ciepła pod spód.
Poszłam do lekarza, mam skierowanie na 8 stycznia
Według mnie to wziąć i to też. Nawet może jedno. Nie, bo to pan
Tutaj można kupić coś, żeby, że tak powiem, odzyskać godność i przynieść prezenty do domu.
Dla bezpieczeństwa możesz tak się weźmie, to nie, jak na razie, bo ja muszę.
Tam to jest MK.
Tam jakiś stolik dla nas znalazła.
Tak, ale ja nie widziałem.
Wie pani, za końcówkę podziękuję, bo nie wydam, bo nie mam dziesiątek.
No to ja kartą zapłacę.
Ochotę, nabiłam na gotówkę.
A, no to niech pani.
Słuchajcie dziewczyny, taka fajna bluzeczka, taka elegancka, do biura, do restauracji, do baru, na randkę, na drinka.
Na pewno będzie ciepło, dziewczyna, na pewno będzie ciepło.
Na pewno będzie ciepło, też od razu jak chcecie korasonem gdzieś tam się pochwalić, no to gdzieś tam ten korason będzie widoczny.
Ale taka elegancka nie musi się uciągać, bo tak wiecie, troszkę widać, bezprzezroczysta.
Ale taka elegancka. Słuchajcie, pytacie o rozmiarach, no to jest akurat rozmiarek 2XL. On tu ma takie eleganckie guziczki, które są...
Tak, ale możecie sobie tutaj paseczkiem ścisnąć, jak będziecie chciały.
Może...
Możecie na S, na M, na L, na XL, na XXL też, bo jak rozepniecie, to będzie większy rozmiarek.
Zaskoczyłaś mnie. Dziewczyny, kolejna rzecz to jest taki szal. To jest taki szal wielosezonowy. On będzie dobry nie tylko na wiosnę, nie tylko na jesień, nie tylko na lato, nie tylko na zimę. On będzie dobry też na babie lato. On będzie na złotą jesień dobry.
Ale można tak psa owinąć, można dziecko owinąć, nosić, można mężczyźnie swojemu oddać, bo uniwersalny kolorek, kolorki takie uniwersalne, będzie się i mężczyźnie podobało. Można też poduszeczkę tym oprzeć, jak będziecie chciały, bioderka sobie okryć na zimę. Naprawdę bardzo fajny szaliczek, taki delikatny i tak, i nie jest to naturalny materiał, więc to jest plus.
I też wydaje mi się, że na tapczan.
To nie jest naturalny materiał, nie będzie się mechacił, łatwo się pierze, nie ma problemu.
Gniotca nie amiotca.
Dokładnie. Jeszcze się uciąga troszeczkę.
No i też słuchajcie, ja czytałam komentarze, że materiały sztuczne, że ropa, że plastik, proszę bardzo, ekstra fine lamp z wool. Co to znaczy, że jest to z lamp wełna, czyli jest to wełna z jagnięcia. Czym wałek ten był pokryty? Jeżeli ktoś lubi takie właśnie materiały naturalne, to proszę bardzo, trochę swędzi, trochę drapie.
Tak. Troszeczkę można podrapać, ale jak Was będzie bardzo drapał, to się w ogóle nie przejmujcie. Koszuleczkę zakładacie pod spód, wyciągacie tutaj kołnierzyk, żeby szyjkę nie drapało. Tutaj wyciągacie rękawki od koszuli, żeby w rączki nie drapało, żeby w nadgarsteczki nie drapało. Dziewczynki, uciąga się, uciąga się. Jaki rozmiar pytacie, już Wam pokazuję. Złap z drugiej strony, emeczka, ale zobaczcie, można uciągnąć, uciągnąć.
To jest taka emeczka, klasyczka, ale też...
Ma dziurę, nie szkodzi, powietrze wychodzi, można sobie ochłodzić pachę.
Ja właśnie chciałam powiedzieć, że to też jest celowo zrobione właśnie dla takich osób, które troszeczkę się przypocą, nawet jeżeli to jest wełna, no to tutaj już mogą się odpocić, bo jest którędy ujść temu jakby potu.
Także tak, dokładnie. I kolorek taki, że też nie widać, kolorek uniwersalny, trochę cegiełka, trochę nie cegiełka. Także wiecie, dołóżcie swoją cegiełkę i możecie kupić u nas ten sweterek, proszę ja Was.
Najważniejsze, że
Tutaj jest, proszę Państwa, taka ala seksualna, niebezpieczna. Troszeczkę można się w tym upocić, ale zobaczcie, pięknie się leje, pięknie się futrzy. Futro takie, że jakbyście chcieli, mężczyźni też możecie kupić, jakbyście chcieli troszeczkę zasłonić na klacie ich włoski męskie, to tutaj, proszę bardzo, taki kołnierzyk oto elegancki.
Ale to mnie właśnie zachwyca, że to się leje. To wystarczy założyć, to się samo uleje, to się samo układa. To w ogóle nie ma mowy o tym, że jest potrzebne żelazko, że jest potrzebna parownica, że jest potrzebna deska do prasowania, że jest potrzebny sen.
Tak, dokładnie. Troszeczkę się może zaciągać, dziewczyny, ale jak się zaciągnie, to nowe wzorki powstaną troszkę jak wieżowce, będą takie zaciągnięcia leciały elegancko.
Słuchajcie, to proszę bardzo. World of Friendtex, no czyli jak chcecie chłopa do friendzona, po prostu zakładacie taką bluzinę i on już wie, pokazujecie metkę, widzisz, widzisz, chciałeś, nic z tego nie będzie, friendzone tylko.
Chciałeś, masz, chodź, proszę bardzo, bierz.
Może być tylko Friends with Benefits, nic więcej, ale to jest piękna bluzka.
Dokładnie.
Tutaj ona sama jest jedną wielką lajkrą, także też można sobie jako spódnicę dla rozmiaru 32, to akurat będzie na talię, tu na spódnicę
No, się uciągnie. Zaraz pokażę Wam. Ale też, słuchajcie, pamiętajcie, takie bluzeczki u nas są normalnie. Można je kupić po 35 zł albo 45 zł, a to jest 45 zł całość razem z futerkiem. Takie kołnierzyki futerkowe sprzedawałyśmy po 25. 25 plus 45. Ile to jest, moje drogie?
80.
<laughs> Więc teraz możecie to kupić i sobie odpruć ewentualnie. Możecie odpruć i macie taniej, dokładnie.
I wtedy już macie dwa przedmioty, czyli jeden za 40. Wiecie, co to jest? To nawet nie są orzechy włoskie w kilogramie.
Dokładnie.
Dziewczyneczki, hit mody największy, widzę, że mi włos wystaje, poprawię się. Hit mody największy to jest taka bombereczka Porsche Pilates Mama, piękny odcień karmelowy, piękny odcień kajmak, kawa z mlekiem, cappuccino, piękny odcień, tygodniowy banan.
Dokładnie, kawa z mlekiem, kajmak, cappuccino,
Proszę, zawiesimy.
przypieczony rogalik, troszeczkę za ciemny podkład, elegancki.
I to też właśnie ma plusy, troszeczkę jak się tu ubrudzi, nie widać jak się brudzi.
Tak, bo nie widać, nie widać. Nie, dziewczyny, kupujcie, słuchajcie, Porsche Pilates Mama, nowy, nowy, proszę Państwa, wzór do naśladowania i trend.
Nie kurzy się. Trend, hit.
<laughs>
Bardzo fajnie jest to też poprzeszywane. Także tutaj możecie sobie już od razu tylko korzystać. Z tym nie trzeba ubrankiem nic robić, wystarczy założyć, korzystać. Jeśli chodzi o rozmiarek, nie zwracamy uwagi na rozmiarek dziewczyny. Nie zwracamy uwagi dziewczyny na rozmiarek, fajnie bardzo wygląda. Ja sama bym chodziła, ale już sobie takie kupiłam tutaj, proszę bardzo. Jedna kieszonka, druga kieszonka, trzecia kieszonka, czwarta kieszonka. No, fenomenalna, najbardziej eleganckie.
Eleganckie.
I słuchajcie, jeśli chodzi o cenę, no to cenuszka 132 zł. Bardzo 132 zł, to ja w takie to ja bym chciała kupować. No i to jest hit, dziewczyny. Jak chcecie na Sylwestra zabłysnąć, zabłyszczeć, zaróżowić się, to słuchajcie. Proszę Was bardzo, jaka elegancka, jaka brokatowa. Tutaj widać, uciąga się, no nawet bym powiedziała do 42 rozmiaru. Tutaj chcecie nogę.
No, 46 też wejdzie, będzie taka, albo to musi być seksowne, przylegające, takie, wiesz.
Myślisz? To musi opinać, żeby, słuchajcie, żaden chłop kości nie lubi.
Tak. A jak będziecie miały hybrydkę zrobioną, ciężko się będzie podrapać po jakimś punkcie, który zaswędzi, to o, to świetnie to drapie, naprawdę bardzo dobra sukieneczka, elegancka.
O, to od razu. Bardzo świetnie. Bardzo tutaj możecie to... Patrz, ja jej mówiłam. O 15 przyjdź na sprzątanie.
Podsumowanie? <laughs>
Moi drodzy, jak widzieliście, bardzo nam się podobała wizyta.
Trzymaj ten telefon, bo nie wytrzymam.
Nie tylko dwiema rękoma trzeba, wiesz.
Dlatego trzymaj telefon. Bardzo nam się podobała wizyta. Tutaj są zawsze bardzo miłe panie. W tych bemarach jest trochę mniej ciekawych rzeczy, ale też można coś znaleźć. Dużo jest na wieszakach fajnych. Pokazywałam wam, tam są trochę porcelany, trochę biżuterii. Jakieś buty były ładne włoskie ze skóry, ale męskie.
Widzieliście moje typy, opowiedziałyśmy, co wiedziałyśmy i teraz poszłyśmy i wyszłyśmy. Że są też szpeje, że jest biżuteria, zresztą kupiłam sobie sygnecik.
Tak, tylko że to są takie, wiecie, może no,
No nie ma tu szału antyku.
nie ma tutaj szału z niektórymi rzeczami, ale ciuchy te, które są wycenione, czy kurtki, czy bluzy, czy bluzki, są naprawdę bardzo fajne. I tu mi się raczej nie zdarzyło, że coś jest dziurawe, pobrudzone, podarte. Oczywiście nie mówię o tych bemarach, bo tam to wiadomo, że różnie to bywa. I dużo jest ładnych butów, takich, które wyglądają na takich, których nigdy nikt nie miał nawet przymierzonych, powiem tak.
Nigdy nikt, nawet na stopie. Widać, że bieżnik tam jest niehulany.
Tak, było też sporo takich świątecznych rzeczy, były stroje Mikołaja, były różne obrusy. W ciągu roku tam są różne poduszki, obrusy, czapeczki i dużo takich ciekawych przedmiotów, które można kupić i zapełnić swoją szafę, co to byście nie miały zbyt dużo miejsca w niej.
Strój hipcia był.
Były strój hipcio. Dlaczego go nie kupiłaś?
Nie no co ty, ja już nie mam gdzie trzymać takich rzeczy.
Przecież ty jesteś hipcio. Ale gdyby był rekinek, to byś kupiła.
Rekinka tak.
Strój rekinka ci się marzy, tylko że one są zazwyczaj bardzo małe.
Tak, ale nie, wystarczy tego dobrego. Mam sarenkę i mam jednorożca. Wystarczy tego dobrego.
Moi drodzy, było wspaniale.
Było wspaniale. Dziękujemy za kolejne okienko.
Kolejne okienko. Mamy nadzieję, że następne okienko jutro będzie równie ciekawe. Dajcie znać, które okienka do tej pory najbardziej Wam się podobały.
No i czy jesteście zachwycone pomysłem na miarę naszej kreatywności? Bye!
Papsi, bajsi.
Lapsy!